A niech to! Vegeta! Drogo zapłacisz mi za to, jak mnie upokorzyłeś! Jak sobie o nim przypomnę, to mnie krew zalewa! Stoisz sam, pośrodku świata, dookoła tysiąc spraw. Eee, pchasz się w gips! To, co było, jest za nami, a jutro mieni się od barw. Dzień jak co dzień. Dzień po dniu. Morda nie szklanka, nie stłucze się, ale blizny pozostają. Różnie między nami bywało. Też mnie kiedyś zabiłeś, ale teraz mamy wspólnego wroga. Zamilcz! Nie będziesz mi prawił morałów! Ale co ty w ogóle, że ten... Hamuwa! Od razu z mordą wyskakuje. Może nie wyglądam, ale jestem jednym z najpotężniejszych ziemskich wojowników. Ehe, śmiałe słowo jak na śmiecia, który nawet nie potrafił pokonać uprawniaka. Uuu, lubimy ciosy poniżej pasa. A ja staram się do ciebie grzecznie, jak do człowieka. Jeszcze tej łysej mędzie oko zbieleje.